Hej, z tej strony Margos, witam was w trzecim odcinku Minecraft Survival. W dzisiejszym odcinku moim głównym planem będzie sprowadzenie jakichś zombie villagerów. Ogólnie zbudowałem y, ten spawner jakby taki, ten taki mini mob grinder.
Baba Booey.
Działa na tej... Zaraz zobaczycie, jak to działa, tylko jak widzicie, mam tu ogóra, którego muszę się pozbyć. Ale fajnie bardzo moby mi to respi. Co jest przydatne, jak widzicie, mogę dużo expa na tym zdobyć. Wystarczy, że awkuję sobie. Okej, zamykamy i dobra. No i tak jak mówiłem, dzisiejszym planem będzie sprowadzenie jakichś zombie villagerów. Oczywiście jakby mi się chciało, jakbym rozbudował yy, ogólnie to miejsce, to by mi się tutaj zaczęły one normalnie respić, ale myślę, że fajnie będzie, jeżeli w tym odcinku poszukamy ich i sprowadzimy tak normalnie. Tak będzie trochę takie mm, bardziej takie większe wyzwanie. Więc dobra, bierzmy się do roboty w sumie. To już są małe kurki. Zobaczymy. Jakieś, jakieś są kurczaki? Tak! Okej. No jest tutaj y, dużo tych kurczaków. Jakbym zrobił takich z pięć farm, to by... O kurde, sporo tego było. Ale dobra. Jest jak jest. Dobra, gienkiem myślę, że pasuje skopać to wszystko. Kurde, bo tu ogólnie taki jest problem tutaj, że tu jest pełno wody, nie? Jak widzicie, tu jest, chłopie, tu jest ogólnie basen, który ja żem tutaj dał, yy, w, w tym chyba, w drugim... Nie, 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 dobra. Nie, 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 to jest chyba... Ewentualnie. Dobra, trzcinę na razie tutaj zostawię. Kurczaki niech działają. No i dobra, w tym kierunku pójdę. Bo jakbym poszedł na lewo, w tamtą stronę, to tam już jest wioska i tam już też nie ma wieśniaków, bo też żem się zagapił i te wszystkie wieśniaki zostały wybite. Więc dwa nasze wielkie błędy. Bo teraz mamy taką opcję, że albo szukamy kolejnej wioski, będziemy się yy, wojować z tymi villagerami, wioząc ich w łódkach dosłownie. Co będzie bardzo trudne. Ale jest wykonalne. Kurde, mm, wziąłbym sobie może pistony.
Bo jeżeli miałbym się tak bawić, to na wszelki wypadek bym sobie je wziął. Tam są takie tereny, gdzie mogłyby się wioski zrespić. Więc powiem, że można tam zobaczyć i pójść. Owiec też nie potrzebuję. Na ten moment mam sporo kotletów wołow- wołowych. <gasps> Ale fart! Dobra. To nie jest nawet scripted. Dobra. Najpierw myślę, że można zeksplorować. Czy są wieśniaki? Teraz sprawdzimy. Najważniejsze rzeczy trzeba wziąć. Nie no, jeżeli golem jest nadal, no to na pewno są... Tak, są wieśniaki. To sobie wezmę. Są, są. Wiesz co, ja się prześpię. Zlutuję to wszystko i prześpię się, żeby ci wieśniacy nie poginęli w głupi sposób przeze mnie. A więc jesteśmy już w sumie w wiosce. Mm, no i tak. Yy, trzeba je na dół sprowadzić. To nie będzie chyba aż taki problem, bo najgorsze było ich sprowadzenie tutaj, ale co się udało, to się udało.
Two thousand years later.
Dobrze, wreszcie, było tak męczące. Pięknie, to teraz trzeba tych panów przez drzwi wprowadzić. Kurde, nie da się łódką tutaj wjechać.
Brawo. Brawo! Ale promocja! Uhuhu. <laughs> Z jakiej to okazji? Z jakiej, jakiej, jakiej okazji? No ale węgla ci mogę trochę sprzedać. Nie, to był zły. Okej. To bym dał jakieś, jakąś profesję, która nie byłaby aż taka ciężka. No dobra, może losowo mu dam pulpit w sumie. Jak coś z tego będzie, to go otrujemy. Są, oni są jacyś na, na mnie obrażeni. Sprowadziłem cię do tej wioski, chłopiec, się ciesz. Może wiem, że to nie wygląda jakoś tak super, bo mieszkasz u mnie w piwnicy aktualnie, ale przyzwyczaić się da radę. No więc tak, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka z Minecraft Survival. Zapraszam was do subskrybowania tego kanału. No i widzimy się w następnym filmie. Siema!